Miał pretensje do produkcji, więc to też z niego ściąga takie odium podejrzeń, bo on, pokaz- on, on nam wytknął, że my przekroczyliśmy granicę, yy, że to jest za daleko.
Czyli, że to jest za daleko, tak? Że to już za daleko. Jak kłamiesz, to bardzo się zastanawiasz, czy to widać. Zaczynasz, zaczynasz zastanawiać się, bo ty myślisz sobie, ja wiem, że ja kłamię, to pewnie to robię nie tak.
Mhm.
Więc zaczynasz przeszarżowywać.
I ja też wykonałam taką, taką figurę, której trochę żeśmy <laughs> potem żałowały z Martą, producentką, że zdradziłam uczestnikom to, że rodzaj takiego moralnego kaca, no bo zamordowaliśmy dziewczynę, tak, zamordowaliśmy dziewczynę, wstajemy rano, a ona nada, a ona nagle, czy pytanie, czy to są te białe myszki, czy ona rzeczywiście, czy nam się coś pomyliło.
Producentką. Mhm. Profesję. Trochę tak. Nomen omen. A ona wraca, tak. Wierzysz w coś, coś uważasz, to twoja głowa wyszukuje potwierdzeń.
Mhm.
Nawet jeśli one są kuriozalne. A jednocześnie odrzuca wszystkie inne rzeczy, które miałyby temu przeczyć.
I nie wiesz, czy możesz go dotłuc, <laughs> bo prowadząca patrzy. Czy prowadząca się pomyliła, czy produkcja zawaliła?
Czy ktoś zdradził?
Tak. A jak będzie w trzecim sezonie The Traitors Zdrajcy? No właśnie. Ja wam tego na pewno nie zdradzę.
Nie mogę się doczekać tych nadchodzących zdradzieckich niedziel.